Witam i zapraszamy na kolejną porcję dram. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dość głośnym tematem promocji pewnych produktów przez wielu influencerów. Kiedyś już był jeden produkt, który influencerzy bardzo mocno promowali, mianowicie Smile Secret. Miał on rzekomo wybielać zęby, szybko jednak okazało się, że wspomniany produkt nie działa jak powinien i jest to tylko sposób na wyłudzenie łatwych pieniędzy. W ostatnim czasie Marcin Dubiel podjął się reklamy zegarków firmy Harry Thompson, jak twierdził zresztą angielskiej. Dubiel wspominał, że właśnie na stronie wyżej wymienionej firmy aktualnie trwa wyprzedaż zimowej kolekcji i faktycznie zegarki były tam przecenione z trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na całe sześćdziesiąt dziewięć. Lecz tkwi w tym problem, że te same zegarki na AliExpress mogliśmy znaleźć w cenie czternastu złotych. I faktycznie z jego strony to nie było dobre zagranie marketingowe, ale przejdźmy do dużo poważniejszych spraw związanych z reklamowaniem produktów przez influencerów. W ostatnich dniach mnóstwo influencerek zaczęło reklamować produkty pod nazwą ACTICOCO. Jest to proszek z węglem aktywnym, którym wybielamy zęby poprzez szczotkowanie. Promują go między innymi Wersow, Jula Kostera i wielu innych influencerów. Ale czym tak naprawdę jest ten świetny produkt? I już spieszymy z odpowiedzią, posiłkując się kanałem Stomatolog Dobra Rada. I tam mamy całkiem fajny, obszerny materiał na ten temat. Pokrótce, produkt po prostu nie działa, lecz też nie zabija, chociaż patrząc po przekroju cenowym dziesięć złotych na AliExpress, a naszej polskiej osiemdziesiąt dziewięć, a nawet do dwustu sześćdziesięciu dziewięciu złotych, podkreślając, że nawet zestawy w pakiecie mogą kosztować około tysiąca złotych, faktycznie poraża. Influencerzy próbują udowodnić, że proszek działa i po części mają rację. Środek ściera przebarwienia z naszych zębów oraz drobinki węgla osadzają się na dziąsłach, co powoduje, że stają się ciemniejsze i dają złudne wrażenie bielszych zębów. Oczywiście przy fotografii można manipulować światłem, co również da efekt w postaci bielszych zębów. Tak samo strona podaje informację, która mówi, że proszek leczy próchnicę. Niestety jest to bzdura. Fluor może, podkreślmy, zapobiec powstawaniu próchnicy, którego i tak nie znajdziemy w tym produkcie. Dystrybutor na stronie również informuje, że produkt można stosować jako maseczkę na twarz, co osobiście nas odrzuca, bo jak powszechnie wiemy, jak coś jest do wszystkiego, to jest raczej do niczego. A teraz pomówmy o możliwej szkodliwości tego produktu. Proszek składa się z drobinek, więc działa ściernie na nasze zęby. Częste stosowanie tego produktu może doprowadzić do uszkodzenia szkliwa, co z kolei doprowadzi do nadwrażliwości. Kolejna wada to przebarwienia dziąseł. Dziąsła absorbują pigment z węgla. W skrajnych przypadkach niszczy dziąsła i same zęby. Czy influencerzy nie powinni przykładać większej uwagi do tego, co reklamują? Z ich zachowania możemy wywnioskować, że mają to w przysłowiowej dupie i liczy się tylko, że pieniążki przelano na konto. A wierni fani i tak ślepo zaufają w to, co im powiedzą, bez cienia wątpliwości. Influencerzy nie są żadnymi ekspertami do spraw medycyny estetycznej i nie należy brać wszystkiego na poważnie to, co powiedzą.
Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka i kliknij w dzwoneczek. Trzymajcie się, wpadajcie na kanał po nową porcję dram.